Dzień dobry. Oto kilka wyjaśnień do tematu oś symetrii figury. Do tej pory rozważaliśmy figurę, wybieraliśmy oś symetrii i szukaliśmy obrazu figury względem tej osi. Gdy wyobraziliśmy sobie złożenie kartki wzdłuż osi, to figury powinny się na siebie nałożyć, a więc figura dana i figura do niej symetryczna są przystające. Na dzisiejszej lekcji będziemy rozważać jedną figurę i będziemy się zastanawiać, czy na tej figurze możemy w jakiś sposób narysować prostą, że jak złożymy figurę wzdłuż tej prostej, to te kawałki figury nam się nałożą. Widzimy, że jeśli chodzi, jeśli mamy taki trójkąt prostokątny, różnoboczny, no to nie ma takiej, takiej prostej. Żeby ten trójkąt dało się złożyć na pół, żeby te części były identyczne i żeby się na siebie nałożyły. Więc ten trójkąt nie ma osi symetrii. Ale jak wezmę sobie trójkąt prostokątny, równoramienny, to już znajdę taką prostą. Ona będzie tu. Da się złożyć figurę w ten sposób, żeby jedna część figury była symetryczna do drugiej części. A więc trójkąt równoramienny, prostokątny ma jedną oś symetrii. Każdy trójkąt równoramienny, niekoniecznie prostokątny, będzie miał jedną oś symetrii. W ten sposób. Jak będziecie rysować te osie symetrii, to pamiętajcie, że oś symetrii to jest prosta, która nie ma ani początku, ani końca, a więc wyjeżdżamy z tą prostą poza figurę, żeby było można w każdej chwili tą prostą przedłużyć. I teraz najciekawszy jest trójkąt równoboczny, ponieważ jego można złożyć na więcej sposobów. To jest pierwszy sposób, to jest drugi i to jest trzeci. Przejdźmy teraz do czworokątów.
Biorę trzy trapezy. Trapez prostokątny, trapez równoramienny i trapez różnoramienny. No i myślę, że już widzicie, który z tych trapezów posiada oś symetrii. Na pewno nie da się w żaden sposób złożyć na pół trapezu różnoramiennego ani prostokątnego. Jedynie oś symetrii posiada trapez równoramienny. Przejdźmy teraz do rombu, kwadratu, równoległobok oczywiście tu mam romb i prostokąt. No i jak widać, prostokąt możemy złożyć na dwa sposoby, tak albo tak. Przy próbie złożenia po przekątnej otrzymujemy co prawda równe trójkąty, ale one nie są do siebie symetryczne. A więc linia, w której zawiera się przekątna, nie jest osią symetrii prostokąta. Natomiast jest w kwadracie. W kwadracie mamy aż cztery osie symetrii. Po przekątnych i pionowa pozioma. Romb złożymy tylko po przekątnych. Natomiast równoległobok to jest przykład figury, która nie posiada w ogóle osi symetrii. Ani tak się nie złoży na pół, ani tak, ani po przekątnej. Trójkąty po prostu się na siebie nie nałożą. Ostatnia para figur, sześciokąt foremny i pięciokąt foremny. Obie te figury posiadają osie symetrii. Sześciokąt foremny ma kilka osi symetrii takich. Pierwsza, druga, trzecia, ale można go jeszcze składać na pół w inny sposób. Taki, że oś symetrii przechodzi przez wierzchołki. I tak można też złożyć na kilka sposobów. Pierwszy, drugi i trzeci.
Sześciokąt foremny ma parzystą ilość wierzchołków, parzystą ilość boków, dlatego możemy składać wzdłuż wierzchołków albo wzdłuż środków boków. Natomiast wielokąt foremny, który ma nieparzystą ilość wierzchołków i boków, będzie można składać tylko w taki sposób, że tutaj oś symetrii przechodzi przez wierzchołek, a tu przez środek boku. Jak przez środki boków, no to niestety, ale nie, nie da rady. To jest nieparzysta ilość yy, wierzchołków. Druga oś symetrii, trzecia, czwarta, jeszcze piąta, tak? Pięć wierzchołków, więc każdego można narysować oś symetrii. Dziękuję.